Pani Agnieszko, my się dzisiaj znajdujemy na nagraniu 200. odcinka Twoja twarz brzmi znajomo. To brzmi tak surrealistycznie, tak wręcz absurdalnie, ale się stało. A pani od początku ten program tworzy.
To jest nie do uwierzenia. Dla mnie to jest coś takiego właśnie, jak pan powiedział, że my stoimy tutaj i nagle się okazuje, że tyle osób się już tutaj przewinęło przez nasze ręce, tych, którzy byli od początku. Ja byłam od zerówki, czy ja robiłam ten nawet wcześniejszy pilota, tak robiłam. I teraz patrząc na nich, no ogromne wzrusz, ogromna radość, że taki odzew i że tyle osób się pojawiło, to jest naprawdę niebywałe, ale zdaje sobie człowiek sprawę z upływu czasu, jak patrzy, wow, to w której ty byłeś edycji? Ile lat temu? Boże, nie? No.
To jest trochę jak taka nauczycielka w szkole, nie? Już tyle klas przerobiła i to proszę, 10 lat minęło, jak z bicza strzelił.
Tak. Tak, i potem widać też mój rozwój i to, kto mnie lubił, a kto mnie nie lubił, nie? No wiadomo, że tak zawsze jest, że jeden lubi, jeden nie lubi. No ale faktycznie to jest szmat czasu i wspaniali, utalentowani ludzie, którzy tutaj się znaleźli, którzy byli w programie. Tak naprawdę ja zawsze to podkreślam, że ja miałam ogromne szczęście i mam ogromne szczęście, że mogę pracować z tak elektryzującymi talentami, bo ci ludzie, którzy tu przychodzą, naprawdę chcą być na scenie, chcą robić najlepiej wszystko, jak potrafią, więc to jest o nich program. No.
A który z uczestników panią najbardziej zaskoczył? Po kim się pani tego nie spodziewała?
No na pewno, ale to chyba wszyscy mówią, na pewno mnie mega zaskoczył Mateusz Ziółko, jak śpiewał, dużo tych zaskoczeń było, ale Mateusz Ziółko jako Zbigniew Wodecki to bardzo, bardzo zaskoczyło, bo to było elementów kilka, które się złożyły na ten występ, ale są takie występy u nas, które nazywamy magicznymi, przez to, że tak jakby coś się dzieje z uczestnikami, oni są gdzieś indziej, w jakiejś innej przestrzeni. I tutaj ten Zbigniew Wodecki naprawdę się pojawił u tego Mateusza. My go słyszeliśmy, widzieliśmy, czuliśmy go wręcz. Ale takich występów było kilka i mnie one właśnie najbardziej wzruszają, czyli Filip Lato, jeżeli chodzi o Czesława Niemena, ale również na przykład Stefano Terrazzino, jeżeli chodzi o Cezarię Evorę. Tam się też coś wydarzyło niesamowitego. Ojej, no Ania Rusowicz jako Irena Santor, to są... Ja bym to mogła wymieniać i wymieniać, tych wykonów po prostu było mnóstwo. Kasia Skrzynecka przecież jako niedościgniona do dzisiaj Tina Turner. To jest w ogóle coś wspaniałego, a my się uczyliśmy, to był w ogóle pierwsza edycja, więc tam naprawdę Dużo strasznie było tych, Boże, mogłabym wymieniać, nie chcę nikogo pominąć, no.
A czy pani już jako trenerka na próbach wie, że to będzie rewelacyjny występ, że te emocje się pojawią i ta magia tu w programie na żywo się pojawi?
Zazwyczaj tak, jest to znowu taka składowa, ile mamy czasu. Jeżeli mamy dużo czasu, to wiem, że oni to wyrobią, docisną, zrobią na błysk, tak? Wiem o tym. Ale też <clears throat> sprawdzając na początku, jak sobie radzą, już można usłyszeć w pewnych frazach, a jest jedna fraza, która brzmi podobnie, dobra, to na tym się skupimy i idziemy w to. A czasami zdarza się tak, że na przykład wiem, że jest potencjał, ale nie było czasu i nie jest doćwiczone. I potem się gdzieś tam na przykład jakaś chrypa nie osadziła, nie ułożyła. Różne tutaj były momenty, tak? Takie, które, ale zazwyczaj jest to tak, że no wiadomo, bo na pierwszych zajęciach co się będzie działo. Widać to.
A który z uczestników był taki najbardziej krnąbrny i oporny na tą wiedzę, który nie mógł się przestawić na te głosy, ale w koniec końców udało się?
Ja myślę, że takim opornym uczestnikiem, nie wiem czy najbardziej, ale tam zawsze krnąbrnym był Bilgun Ariunbaatar, to on był bardzo krnąbrny, ale ja go uwielbiałam. Ale był też na przykład taki uczestnik jak Maja Bohosiewicz, zawsze o tym mówię, która ona nie była krnąbra, jej się po prostu nie chciało, tak? I ona uważała, że tam, a dobra, tam jakoś na tej scenie będę, zrobię show i tak dalej. Aż do jednego momentu, w którym zapragnęła naprawdę zostać taką wokalistką, a ja jej zawsze mówiłam, Maja, ty masz ogromny talent, dlaczego nie robisz nic? I nagle się okazało, że dobra, chciała, została Bjork, zaśpiewała jako Björk tak naprawdę, wspaniale, ale dlatego, że Maja jako krnąbra osoba po prostu do mnie dzwoniła, kiedy chciała, wiedziała, gdzie mieszkam, bo wszyscy wiedzieliśmy. Mówiła, jestem na dole, mogę wejść, bo chciałabym przećwiczyć. I ona zarzuciła mnie z kolei swoją ilością godzin, no ale miała potem fajny efekt, bo wygrała odcinek.
Ja też pamiętam, jak Maja, jako jedyna chyba z uczestniczek, przyznawała ciągle 5 punktów Markowi Kaliszukowi. I właśnie ta ich relacja, mam wrażenie, że to się narodzi jakaś przyjaźń między nimi właśnie, była jeden z takich elementów tego sukcesu tego programu też, że między uczestnikami nie tylko była rywalizacja, ale przyjaźń też.
Tak, jeżeli jest rywalizacja, to ona jest trochę ukryta, natomiast na pierwszym jakby planie zazwyczaj wysuwa się tutaj taka ogromna właśnie kooperatywa, mogę powiedzieć, że wszyscy chcą uczestniczyć i chcą się wspierać, bo wiedzą, że jak ja wesprę jego, to on wesprze mnie, a to jest tu bardzo potrzebne. Więc my akurat, jeżeli chodzi o tą edycję z Mają, to chyba była druga edycja, z tego co pamiętam, tak, druga, no to tam się działy cuda. My mieliśmy jeszcze tam wtedy, taką jeszcze sytuację, że taki wspólny wróg się pojawił Więc to było też bardzo, bardzo nas mobilizujące do tego, żeby się zebrać razem. Wspaniałe to było, ale przede wszystkim wspólny wróg, no oczywiście, ale bardzo się zżyliśmy poza planem i to powodowało tą energię. No tam, oj, nie będę opowiadać, bo nie mogę.
W sensie o tym wrogu?
<laughs> Nie, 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 o naszych imprezach oczywiście.
<laughs>
Nie, nie, nie.
A, do białego rana.
Do białego rana, to ogromne imprezy były i naprawdę to też bardzo ludzi jednoczy, spaja i powoduje, że zupełnie inaczej na siebie patrzą, jeżeli spędzą ze sobą trochę czasu poza pracą.
Ja myślałem, że wy, przygotowując ten program, nie macie na nic czasu, a tu się okazuje, że wy nawet na imprezy macie czas.
W tej edycji 20 nie mamy na nic czasu. W edycjach wcześniejszych staraliśmy się ten czas znaleźć, wieczorami nawet, po oglądnięciu odcinka, oglądaliśmy razem odcinki. Zawsze się gdzieś tam próbowaliśmy, albo zostając w hali na przykład później, bo to wtedy jeszcze gdzieś indziej nagrywaliśmy, to była hala Mera, więc zupełnie inna przestrzeń, bliżej miasta, bliżej też było do sklepów tam, jeżeli mogę tak ująć, po pizzę na przykład, czy sushi, Maja zawsze sushi przywoziła, ale tam faktycznie mieliśmy taką, no po prostu się znajdowało ten czas w tym czasie, którego się nie miało, o tak powiem.
Co to był za wróg w tej drugiej edycji?
Oczywiście wróg alkoholowo, nie, żartuję. To są, nie, nie, to są takie, zdarzają się sytuacje, w których nagle po prostu wszyscy się jednoczą i to są takie wewnętrzne jakieś tam spory, czy coś się tam wydarza i wtedy się każdy po prostu jednoczy, jest razem jeszcze bardziej. I to była dokładnie taka, no dosyć dla nas fajna możliwość do tego, żeby się tak mocno, mocno spoić tam.
Okej.
No.
No i dobrze, i bardzo dobrze, bardzo dobrze. Jak pani na przestrzeni lat ocenia te wszystkie zmiany, które zachodziły w programie Twoja twarz brzmi znajomo? Bo jakby nie było, to tylko pani, Maciej Dowbor i Małgorzata Walewska zostaliście od początku do końca. Reszta, no były rotacje wśród jurorów, wśród prowadzących, nawet wśród choreografów. No właśnie, jak to się stało, że pani cały czas tutaj i oczywiście dobrze z tego względu, ale te inni się wymieniali.
Ja mam bardzo mocne zęby, po prostu zębami się trzymam. <laughs> Nie? Nie wiem, wydaje mi się, że to jest chyba tak, że jak bardzo się kocha swoją pracę i jak bardzo się kocha przebywanie z ludźmi, ale też to nie było na początku tak, bo ja nie byłam taka super na początku. Ja się nauczyłam bycia Taką łagodną. Ja byłam bardzo skupiona na swojej pracy, ponieważ wywodzę się trochę też ze sportu. A sportowcy to trochę mają do siebie, że oni... Ja nie byłam takim zawodowym sportowcem, ale jest coś takiego, że wiadomo, że po prostu trzeba tą pracę wykonać, chociażby nie wiem co. I myślę, że to jest takie coś, co powoduje, że gdzieś tutaj jestem. Poza tym też, no ja miałam tą dobrą pozycję, że nikt w Polsce nie uczy barw. I wtedy jeszcze jak my zaczynaliśmy 10 lat temu, nikt nie miał pojęcia o tych rzeczach kompletnie. A ja już trochę tak, ponieważ popracowałam z Amerykanami, miałam możliwość pracy z Bobem McFerrinem, przecież tam bardzo trudny projekt i tam dużo tych głosów, dużo różnych rzeczy takich bardzo trudnych było do sczytania. Ja się tego uczyłam bardzo długo i to mi tutaj zaprocentowało w programie, więc jakby myślę, że może to jest też tak, że gdzieś doświadczenie, może to jest też tak, że po prostu jestem w czepku urodzona i chyba to bym tak najbardziej tutaj podkreśliła, że z jednej strony w czepku urodzona, a z drugiej strony mówi się głupi to ma zawsze szczęście. Może to o to chodzi, nie wiem. <laughs> Nie.
A czy było pani smutno na przykład, jak Kasię Skrzynecką zwolnili z programu?
Bardzo, bardzo. Bardzo mi było smutno, ponieważ jest to, zresztą tak samo jak z Chrisem Adamskim, my jesteśmy wszyscy zżyci i gdzieś wszyscy od Kasia, no od pierwszej edycji była w programie, tworzyła też ten program i to jest, przechodziła te wszystkie schody, te najtrudniejsze momenty w programie, które są na początku. I potem jak takiej osoby nagle zabraknie z tego czy z innego powodu, czy zwolnienia, czy różne tu się rzeczy działy, był przecież Paweł Królikowski też, to są strasznie bolesne momenty dla nas i nie chcemy się z nimi pogodzić. Nie chcemy się z nimi pogodzić i mamy nadzieję, że jednak w jakiś sposób uda się, żeby ta osoba do nas jednak wróciła. I proszę bardzo, nie? Że czasami można coś może wysłać dobrze i nagle się okazuje, że wraca, nie? Że jest, że ona się tutaj znajduje. No, dla mnie na pewno smutne momenty, jak ludzie, z którymi pracujesz i tworzysz ten program, po prostu odchodzą, no, z tego czy innego powodu.
Tak. Akurat w przypadku pani Katarzyny Skrzyneckiej, no, nastąpił piękny powrót. Dzisiaj możecie dalej razem współpracować. Jak się współpracuje po 10 latach z panią Skrzynecką? Czy to jest inna już energia?
Na pewno inna energia, zgadza się, natomiast no my tak naprawdę, jeżeli ktoś tu był w programie i przeszedł te 3,5 miesiąca razem, no właściwie codziennie się widzimy po ileś tam godzin czasami, to to jest już takie złączenie dosyć poważne. Więc w momencie, kiedy ta osoba wraca, obojętnie która osoba, czy to jest Kasia, czy obojętnie z którą by się tą osobą nie wydarzyło, to jest taki sentyment, jest takie ciepło, jest zupełnie ogrom zrozumienia. Poza tym, że my się prywatnie też strasznie lubimy z Kasią, jest ogrom takiego zaufania też, bo już wiemy, że dobra, wiem, co ta osoba robi, wiem, Czy mogę jej ufać, czy nie? I to jest zupełnie inne połączenie. Bardzo, bardzo wartościowe.
Kasia Skrzynecka wróciła. Niestety to nigdy już nie nastąpi w przypadku świętej pamięci Pawła Królikowskiego. Czy pani wspomina go czasami, znaczy czasami, czy pani go wspomina po prostu w myślach? Jak pani go zapamiętała z tego programu?
Ja go zapamiętałam jako osobę bardzo serdeczną, bardzo taką zawsze zaczepiającą innych. Zaczepiającą w takim sensie, że zawsze chciał zamienić trzy słowa, opowiedzieć jakiś żart, posłuchać co u ciebie. To są takie osoby, mam wrażenie, że teraz świat zaczął pędzić tak strasznie, że tych osób właśnie najbardziej brakuje, bo one słuchały, one były, one starały się, nie mając czasu czasami, mając 150 osób tutaj na planie, z każdym zamienić troszeczkę chwilkę, pogadać, że to są... No, Paweł był wyjątkowy też, bardzo ciepły, bardzo zawsze komplementujący, zauważający piękno. Tu można by wymieniać. Oczywiście, że ja cały czas o nim myślę. Zawsze jak w Warszawie gdzieś zdarzy mi się przejeżdżać, a często tam jeżdżę, gdzie Paweł jest pochowany, czyli na Powązkach, to no zawsze te myśli uciekają, nie? Zawsze chcę pozdrowić go. Wierzę w to, że może on nawet o tym wie, albo widzi, albo odczuwa, nie wiem. No, strasznie bym chciała wierzyć, że jeszcze gdzieś się spotkamy.
To piękne naprawdę, co pani tutaj mówi. I ja jeszcze tutaj nawiążę do... Co by pani zrobiła, gdyby wróciła do programu Natalia Janoszek?
Pewnie bym ją też wyściskała, no kurczę, no przeszłyśmy kawał czasu i pomimo tego, że tam się jakieś cuda wydarzyły, wiem, że są jakieś cuda, no gdyby się tutaj pojawiła, przecież nie ominęłabym jej, bym ją też uścisnęłabym ją na pewno. Nie wiem, czy ona bardziej jest aktorką, ona nie śpiewa i tutaj akurat mieliśmy z tym zawsze no, taką trochę zagwozdkę, co tutaj zrobić, prawda, żeby to fajnie wypadało, my jako osoby, które gdzieś tam planują, co oni będą śpiewać, ale faktycznie no, człowiek jest człowiekiem, każdy. Ona zrobiła to z jakiegoś powodu, tak? Pewnie chciała zaistnieć, a bardzo dobrze jej się to udało, więc ja jej tutaj akurat gratuluję i pomysłu, i fantazji. I mówię, no ja nie skreślam ludzi, bo niby dlaczego miałabym skreślać? Tak samo oni mogliby skreślać mnie, no nie o to chodzi w życiu.
A czuła pani się lekko oszukana przez nią?
Nie, mi to tam jest w sumie, nie. Czułam, że coś jest na rzeczy i że coś jest nie tak, to się czuje, prawda? Jak się ma do czynienia, że pewne Pewne zachowania i pewne reakcje nie były adekwatne do osób, które coś osiągnęły same, bo te osoby mają bardzo silną osobowość i zazwyczaj biorą na klatę najtrudniejsze wyzwania. Natalia ich nie chciała brać i to mi trochę zgrzytnęło, tak? To była dla mnie taka rzecz, która ja się zastanawiałam, skoro jest wielką gwiazdą, to musiała bardzo dużo przejść, to musiała bardzo dużo różnych wyzwań przejść. A tu się nagle okazuje, że jęczy, tak to mogę określić, trochę jest, no jęczy na pewne rzeczy. I tutaj był ten zgrzyt, nie? Dlaczego się tak stało? Ale no mówię, to nie skreśla człowieka jako człowieka, no jesteśmy tylko ludźmi. No miała taki pomysł, zrobiła to z bardzo wielką fantazją. <laughs> No.
No i się udało zaistnieć w showbiznesie na wielką skalę.
Oczywiście, że tak. Dlaczego nie? No kurczę. <laughs>
Pani Agnieszko, pani ten program tworzy właśnie od 10 lat, 20 edycji. W tej edycji nastąpiła ogromna zmiana, bo osoby o jasnej karnacji nie mogą się wcielać w osoby o ciemnej karnacji, gdyż program w zeszłej edycji wzbudził dużo kontrowersji ze względu właśnie na występ Kuby Szmajkowskiego, który się wcielił w ciemnoskórego artystę. No właśnie, zostały postawione przed programem zarzuty o blackface, o rasizm. Jak pani to skomentuje?
Ja to skomentuję tak, że jest to mnie wkurza bardzo, że ludzie tak są krótkowzroczni, dlatego że my w tym programie podkreślamy artystów, którzy przysłużyli się do tego, że muzyka powstała, przysłużyli się do tego, że my mamy jakby wielkich artystów na świecie. Z jazzowego świata wywodzą się właściwie sami czarnoskórzy. I dla mnie ten program bez nich jest straszny. A znaczy, no straszny po prostu, że nie możemy robić czarnoskórych postaci typu Stevie Wonder, którego ja kocham. No nie wiem, można by wymieniać po prostu tych artystów mnóstwo, Ella Fitzgerald, osoby, które tworzyły historię muzyki tak naprawdę. I nagle może to robić tylko osoba, która jest czarnoskóra, bardzo nie fair, bardzo rasistowskie w stosunku do osoby, która jest jedna w tej chwili w programie i musi robić te wszystkie czarnoskóre postaci, bo jest czarnoskóra. Jest to bardzo nie fair. I tutaj w tą stronę nikt nie widzi, że to jest rasizm. To jest rasizm. A my podkreślamy przez to bardzo, czarne jest czarne, białe jest białe, podkreślamy, rozdzielamy jeszcze bardziej, jeszcze bardziej polaryzujemy tą sytuację. No dla mnie niedobrze, bo to się powinno mieszać jedno z drugim ze sobą. My tylko i wyłącznie podkreślamy, to nie są jakieś mistrele, w których się przebierali, że malowali twarze po to, żeby naprawdę śmiać się z czarnoskórych. Mistrele to kiedyś tam, kiedyś, kiedyś to było, a teraz już nie. My mamy za zadanie w programie wynieść na piedestał artystów, których kochamy, których uwielbiamy. O to tutaj chodzi.
No właśnie, czyli te oskarżenia Amerykanów o nasz program, czy one są uzasadnione?
Jeszcze gorzej, bo Brytyjczyków, nie Amerykanów. No.
W ogóle.
I to jeszcze gorzej, bo to podobno nie są ludzie, którzy są o innym kolorze skóry, to są biali, którzy na to wpadli, no. No ja nie wiem, mnie to boli, bo tak jak powiedziałam, jeżeli nie, ja bym była w programie teraz uczestnikiem i nie mogłabym wykonać Stevie'ego Wondera, Raya Charlesa, to bym naprawdę była smutna z tego powodu, bo uważam, że zasługują na to, żeby ich pokazywać. A teraz mamy ograniczenie pod tytułem, że nie wszyscy zrobią Stevie'ego Wondera, nie wszyscy zrobią Raya Charlesa. Mamy duety, gdzie jest jakiś fajny czarnoskóry artysta z jakimś białoskórym artystą, bo tak się to miesza i nie możemy ich zrobić, bo nie mamy jak. Nie fair.
Co będzie, gdy będzie edycja bez czarnoskórego artysty?
Będzie nie fair.
Pani Agnieszka, jeszcze tutaj zmienię temat z twojej twarzy na Eurowizję. Jak pani ocenia szansę Luny właśnie na wygranie Eurowizji?
No, trzymam kciuki. Myślę, że jest młodą artystką. Ma bardzo dobrze wyprodukowany numer, bardzo fajnie wyprodukowany jest ten numer. Natomiast mi zawsze, ja jestem starej daty i to podkreślałam już, że mi brakuje wielkich wokali, takich mocnych wokali, żeby to było takie wow i wtedy można wygrać Eurowizję. Ale Eurowizja się swoimi prawami, że tak powiem, rządzi, więc tutaj nic nie możemy zrobić, możemy tylko trzymać kciuki za Lunę.
A czy pani by wolała na przykład Justynę Steczkowską na Eurowizji?
Jakby poprawiła angielski, tak. <laughs>
Uuu, <laughs> aż tak źle?
Nie, nie, tam się coś zrobiło takiego, bo to jest to pokolenie takie moje, my jeszcze się nie uczyliśmy tak super angielskiego, przez co mamy wymowę z akcentem, nie? Dosyć mocnym. I no, mi osobiście to we mnie przeszkadza i dlatego też zauważam to u innych.